Hej, siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo, jest to kolejny odcinek, zagramy Fallout Shelter. A jak pamiętacie, w poprzednich odcinkach bardziej grzebaliśmy się na bazie, mieszaliśmy tam wszystko w środku. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda nam się coś ogarnąć, jeżeli chodzi o kwestię wypraw. Ok, wszystko odebrane. I jeszcze jeden level up. Okej. Mati, ty tu wróciłeś, tak, przeżyłeś na Wastelandzie. O, nie możemy wszystkiego. Duża siostrzyczka, fajnie. I Enchanted Shotgun. Enchanted Shotgun to mi tak średnio. Sprzedać 14 sztuk złomu. Okej, to można się tego podjąć. Trochę tego, trochę tego, trochę tego. O, i kilka samochodzików. I powinniśmy dostać już za to Junior Boxa. Nie. Jeszcze jedna część. Miś. Misia sprzedałem. Tak, sprzedałem misia po to, żeby dostać Junior Boxa. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No więc tak. Teraz zastanówmy się, co dalej. Może nie. Heisenberg. Ty możesz wrócić już, tak? Możesz. Dobrze. Rashibo będzie w Volcie za 4 godziny. Leoret tak samo. Oni ogólnie mają już 50 poziomy. Okej. Opłaca się już, będzie się już opłacało w nich tam inwestować to mocno. Zdobądź 10 rare outfitów. To będzie... Nie, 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 nie. Ja nie chcę już zadania na raszowanie. Rad skorpiony bez broni. Nie, jeszcze lepiej. Nie możemy dostać normalnych zadań. Come on. Okej, otwórzmy tego Vault-Teca. 100 kapsów. Flaszka chemiczna. I druga bazuka. Okej. Dwie bazuki, nie jest źle. Tylko że teraz tak wydaje mi się, że powinniśmy bardziej te wszystkie postacie, które wróciły, przeszkolić. Zarówno Heisenberga pod względem agility doszkolić.
Jak i Matiego. Bo oni jednak będą tutaj więcej musieli działać, że tak powiem. Musimy zrobić w końcu sobie taki mocny, wypadowy skład, który nie będzie, że tak powiem, <laughs> narażony na jakiekolwiek tutaj powiedzmy problemy. Nie wiem, skąd nagle tyle hajsu dostałem, ale okej. Ty masz ile tej agility? O Jezu, masa, masa. Mamy jakiegoś kołta dla ciebie? Agility plus 3. Ej, no pięknie, taką osobę ja to mogę wysłać. Shagu. Shagu też już ma tak dopakowaną agility, tak dopakowane agility, że głowa boli. <laughs> Kto tu schodzi ze zmiany? Ty schodzisz ze zmiany, to tobie damy formal weara. W takim razie bierzmy level up, kolejny. A to jest w ogóle Advanced Jumpsuit. Aha. Okej. Może zamieńmy z tym Advanced Jumpsuit tutaj. A gdzie jest ten Advanced Jumpsuit? Nie widzę go teraz. No dobra, no mniejsza. Radroach Infestation. Weź tutaj podejdź, pomóż. Weź tu pomóż koledze. I może tak. 2 godziny i godzina. Dobrze. Ejku, jejku, Rashibo gdyby wrócił, to by można było. A ten Radroach to jest uparty. Dobra, ale można ich tam podhealować. No dobrze, i teraz tak. Może Heisenbergowi damy ten Power Armor. Percepcja i siła. Jestem jak najbardziej za. Do tego Missile Launcher może nie, ale Rusty Plasma Rifle. Aha. I to już będzie coś dla niego. Dobrze, możemy też już w takim razie dobrać kilka osób, które miałyby jakiś tam w miarę rozsądny poziom agility.
Do tego, żeby... Czekajcie, chyba potrzebujemy nowych sal treningowych. Mimo wszystko. No, będziemy potrzebowali nowe tutaj... Nowy training room do agility. I teraz te osoby, co tu są na przerwach, to wyślemy na trening. Właśnie, żeby <clears throat> dobrały trochę sobie punktów. No, czy ona ma ten handy jumpsuit? Ma. Siła i percepcja, coś takiego mamy. Tutaj do szczęścia, bo ona będzie w tym mogła wtedy zasadniczo chodzić. A tutaj na przykład Combat Armor, siła plus agility. I tak, ty masz tą broń. Ty masz taki karabinek, to damy ci na przykład taką bazukę. Jeżeli tylko ich doszkolimy bardziej, myślę, że będziemy mogli ich wysłać już bez problemu na jakąś tam większą wyprawę. Albo nawet teraz w sumie moglibyśmy zrobić jakiegoś questa. Zróbmy na przykład ten hostage negotiation. Heisenberg, <clears throat> Mati i na przykład Polaj. Tylko że Polajowi by trzeba było zmienić i dać coś lepszego. Dwa combat shotguny na przykład. Dobrze, 12 i 8. Start quest. Na przykład tutaj dostarczmy... Aha, o Jezu, nie mam ulepszonego office'a, no to nie mogę nic zrobić z tym, ale jeżeli podsprzedajemy bronię, to może byśmy dali radę tutaj uzbierać coś. Cyk. Okej, trochę tutaj nabyliśmy punktów. W sumie, tak szczerze mówiąc, to ja w ogóle charyzmy nie używam i to mnie trochę martwi. No nie, no to akurat to może nie. Merc Gear na pewno byśmy mogli sprzedać. Okej. I teraz drugie pytanie, czy opłacałoby nam się ulepszyć to? Nie, opłacało nam by się ulepszyć to. Brakuje nam 100 trochę. Okej, Gold Watch, Chemistry Flask.
No, i ładnie, udało się. Ulepszyliśmy sobie centrum. Ho, ho. Ulepszyliśmy sobie drugie centrum. Jej, mamy już teraz o, Leoret drugą. Soli i Alan. Tylko że Battle Armor, Combat Armor i Survivor Armor. Tak, z takim zestawieniem ich puścimy. Enchanted Shotgun i na przykład Rusty Plasma. I będziemy mieli dwie ekipy, które ruszą w siną dal. A wieczorem po prostu zobaczymy rezultaty. Bo teraz tak, oni mają Hostage Negotiation za 14 godzin. Dobrze, jak tutaj wyglądają? Oni już wracają. Wszyscy wracają w sumie. Czyli na wieczór będziemy mieli kolejne trzy ekipy do odbioru. Tylko teraz tak, możemy nawet spokojnie, myślę, poprzekładać. Jeżeli tutaj się coś dopasuje. Nie, niestety się nic nie dopasuje już. A kogoś do ćwiczeń na przykład. Agility. Skumulujmy ich może w jednym pomieszczeniu. Windy nie mogę, bo winda 500 kosztuje. Ojejku, no to... Do windy to już tam... Nie, nie, Wonder Glue nie. Cyk, drugi wiatrak. Chociaż wiatrak był chyba potrzebny do jakichś tam pompek. Aha, i się okazało, że to i tak było za mało. Ojejku, jejku. 20. Ech, no dobra, sprzedajmy misia. Sprzedajmy jednego misia. Mam nadzieję, że nikt mnie za to nie oskarży o jakieś tutaj próby manipulacji za to, że sprzedałem misia. Teraz tak, jak to tu wygląda? Dalej. Okej, myślę, że na ten odcinek to może być wszystko i do zobaczenia, moi mili, w następnym. Trzymajcie się, hej!